Konecki Wrzesień to patriotyczna uroczystość, która wrosła w tradycję ziemi koneckiej, a u jej korzeni leży działalność i aktywność dawnych żołnierzy Robota. To oni ze zgrupowania Ponurego najpierw uczestniczyli w zjazdach na Wykusie, a potem uznali, że przecież karta historii zgrupowania Ponury jest znacznie szersza i że obejmuje również działalność Robota z jego słynnym skokiem na Końskich. Odwoływanie się do tej tradycji przejął w 1990 roku samorząd konecki. Nasza historia nie jest łatwa i dużo w niej klęsk, odniesień do martyrologii. Jeżeli mamy budować naszą tożsamość na wspomnieniu lat wojny, to również na takich epizodach, które dowodziły umiejętności i możliwości działania zwycięskiego. Tak chcemy pamiętać naszych żołnierzy, działaczy Polskiego Państwa Podziemnego i tych, którzy po nich przejęli misję zachowania pamięci.
Tylko słychać gdzieś bardzo daleko jęk szrapneli unosi się wzwyż. Za urwiskiem tam wije się rzeka, a za rzeką mogiła i krzyż. Za urwiskiem tam wije się rzeka, a za rzeką mogiła i krzyż.
Konecki samorząd jest współorganizatorem lokalnego święta Armii Krajowej i Pamięci Poległych. Nie sposób nie wspomnieć również, że w dniu dzisiejszym wracamy pamięcią do wydarzeń września 1939 roku.
Tegoroczne obchody Koneckiego Września zbiegły się z okrągłymi rocznicami. 100. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości i 75. rocznicy skoku Robota na Końskie. Jest rzeczą charakterystyczną dla Polski i Polaków, że historia służy nam do identyfikacji czasów współczesnych.
Żołnierze o Polsce swój sen, bodaj po to być warto, żołnierze, By sen cudny przyśnić jak ten. Bodaj po to być warto żołnierzem, by sen cudny przyśnić jak ten. Żeby widzieć, padając w ataku, Polskę wolną i czystą jak łza.
Stańcie do apelu.
Po szwadronie ni śladu, ni znaku, tylko diegtiar w oddali gdzieś gra. Tylko diegtiar w oddali gdzieś gra.
Was jest coraz mniej, ale pamięć waszych czynów musi przeżyć jeszcze wiele pokoleń.
Obowiązkiem moim jest iść, gdy mam dość sił, a wojska brakuje ciągle do oswobodzenia kraju.
Tu przeżyłem dramat wrześniowy narodu, tu śmierć najbliższych, od kul, chorób, głodu i tu.
Ale synowie ziemi nocą się zgromadzą. Śmieszni karbonariusze, spiskowcy wolności, będą czyścili swoje muzealne bronie. Przysięgali na ptaka i na dwa kolory.
We krwi i harmat dymie życie mi trzeba nieść i umrzeć, jako należy, za Twoje imię. Przysięgałem Tobie na matkę moją, na ojców cienie i na łez onych dziewczęcych bez miary, że mnie nie złamią ni łzy, ni wspomnienie, gdy przyjdzie krwawej dopełnić ofiary. I oto idę na śmierć i na życie. Przysięgam Tobie na życie i Boga, o ukochana, najczystsza mych snów, ojczyzno droga.